Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym zdrapingu. Dzisiaj premierka różowe diamentowe siedem. Szukamy czarnej siódemki lub czerwonej siódemki, którą wygrane mnożymy razy dwa. Zaczynamy. Wkładzik czterdzieści złotych. No i szukamy tych siódemek. Numer piętnasty zdrapeczki. Mamy cztery, dwa, cztery, trzy, dwa, cztery, sześć, dwa, sześć, sześć, trzy, dziewięć, osiem, pięć, osiem, pięć, dziewięć, pięć, trzy i osiem. No niestety pusta te siódemki. Kolejna z numerem siódmym. Mamy dwa, dziewięć, pięć, dwa, trzy, dziewięć, cztery, sześć, trzy, osiem, dwa, osiem, pięć, cztery, pięć, trzy, sześć, osiem, dziewięć i sześć. Druga pusta. Następna z numerem trzy. dwa, dwa, osiem, dziewięć, trzy, sześć, dziewięć, cztery, pięć, cztery, dwa, trzy, osiem, pięć, osiem, trzy, cztery, sześć, dziewięć i pięć. Pusto. I ostatnia zdrapeczka z numerem czwartym. Może ona coś nam da? dziewięć, pięć, trzy, sześć, dwa, cztery, dziewięć, osiem, cztery, trzy, dwa, osiem, sześć, dziewięć, pięć, dwa, sześć, osiem, pięć i cztery. Także moi drodzy, ani jedna z czterech zdrapeczek nie dała. No niestety. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. No i zapraszam do kolejnych zdrapingów.